Siemano wszystkim, z tej strony wandax, a to jest mój drugi tutorial do Adobe After Effectsa. W tym tutorialu chciałem Wam pokazać, jak osiągnąć taki bardzo ładny efekt, a w zasadzie zbiór efektów, które pozwolą Waszemu minecraftowemu klipowi nabrać takiego filmowego, kinowego wyglądu. Jak widzicie, barwy są dużo bardziej wyraźne, dużo cieplejsze, widać takie przyciemnienie i wszystko powstaje z takiego oto prostego minecraftowego klipu. Po prostu nagranie Minecrafta zrobione w tym przypadku frapsem z shaderami. I wygląda to tak jak, to całość prezentuje się tak, jak widzieliście już na filmie, zanim zacząłem mówić. Ok, w takim razie należy zabrać się do roboty. Ja utworzyłem nową kompozycję 720p. Wszystko zależy od tego, jaką rozdzielczość chcecie swoich filmów. I wrzuciłem zwykły klip minecraftowy. Do tego należy dodać nowy solid i ten solid posłuży nam do zmienienia aspect ratio, czyli proporcji obrazu, żeby to wyglądało bardziej kinowo. To, co musimy zrobić, to wybrać prostokątną maskę, co za chwilę zrobię. I jak już mamy tą prostokątną maskę, musimy włączyć takie linie, tak zwany grid, który pomoże nam idealnie jakby dobrać te proporcje, żeby wszystko było równo. Ja akurat po tych grubszych liniach jadę i musimy teraz tą maskę odwrócić, zaznaczając opcję Inverted w masce. To spowoduje, że te paski będą naprawdę ładnie wyglądały. Ok, oto jest opcja Inverted. Dobrze, w takim razie to już mamy za sobą. Następna rzecz, którą... Momencik, ok, następna rzecz, którą musimy zrobić, to ja tutaj zmienię nazwę, żeby się nic nie myliło, to jest solid o nazwie paski i możemy już wyłączyć grida. I tym małym przyciskiem wyłączamy podgląd kształtu maski. Dodajemy teraz nowy adjustment layer i ten adjustment layer będzie odpowiadał za korekcję kolorów, kontrast i te wszystkie inne rzeczy, czyli za rdzeń tego wszystkiego, co głównie spowoduje, że nasz klip będzie naprawdę kinowo wyglądał. W takim razie to, co należy zrobić, to pierwszy efekt, który dodamy, to jest Brightness and Contrast. Ten efekt spowoduje, że ogółem cały klip będzie miał większy kontrast i dzięki temu będzie wyglądał lepiej. Upuszczamy go na naszego Adjustment Layer i kontrast ja proponuję ustawić na coś koło 15. Jak widzicie, już barwy się zrobiły trochę żywsze, ale to cały czas jest bardzo daleko do tego, co my chcemy.
To, co musimy teraz zrobić, to dodać krzywe i przy użyciu krzywych dodać jeszcze trochę bardziej realistycznego kontrastu, co zaraz zrobię. Należy wpisać, znaczy teraz jeszcze Wam pokażę, jaka jest różnica, i teraz należy wpisać curves, czyli po angielsku krzywe. Upuszczamy tę krzywę poniżej brightness and contrast, wstawiamy jeden punkcik na środku i tak jak ja to zrobiłem, trochę w dół po lewej i jak widać, mamy więcej kontrastu. Przełączamy na kanał red, dajemy trochę więcej reda, czyli czerwonego, trochę więcej greena, czyli zielonego. Już dostajemy takie coraz cieplejsze barwy, ale musimy jeszcze trochę więcej czerwonego dać i przydałoby się trochę obniżyć ilość koloru niebieskiego, bo niebieski jest kolorem zimnym, którego tutaj nie chcemy. Ogólny pomysł jest taki, żeby było troszkę więcej czerwonego niż zielonego, a żeby generalnie cały niebieski został dosyć, no, trochę obniżony. Jak widzicie, różnica jest dosyć duża, kolory wyglądają teraz naprawdę dużo lepiej, dużo żywszy jest ten obraz. I teraz podam Wam takie dwa efekty, które są opcjonalne do korekcji kolorów, też dają taki poniekąd filmowy efekt, ale to już zależy od tego, czego konkretnie oczekujecie od tego tutorialu. Wpisujemy Hue Saturation i możemy trochę zdesaturować ten obraz. To jest poniekąd efekt filmowy, ale według mnie barwy wtedy wyglądają tak trochę, są trochę takie wymazane. Nie wymazane, tylko mniej żywe. Dlatego ja tym przyciskiem po lewej stronie wyłączę ten efekt. Dobrze, w takim razie następny efekt dodatkowy to jest efekt glow, który spowoduje, że będzie nam to wszystko ładnie świeciło. Oczywiście musimy zwiększyć threshold, żeby mniejsza powierzchnia się świeciła i musimy zmniejszyć intensywność. Ja jeszcze poeksperymentuję z tym threshold. Intensywność na 0,1 jest w miarę ok. I jak widzicie, teraz nam trochę bardziej to wszystko świeci. Problem jest jeden z tym efektem, że go trzeba keyframe'ować, bo widzicie, jak tutaj przejdziemy, no to to już się staje według mojego gustu trochę zbyt oczojebne. Dlatego też tutaj musielibyśmy keyframe'ować intensywność i takie różne rzeczy. Ja nie mam na to czasu w tutorialu, dlatego wyłączę ten efekt, zostawiam Wam to jako swoistą pracę domową. No dobrze, w takim razie mamy już większość rzeczy, jeśli chodzi o korekcję kolorów. Tak jak już wielokrotnie mówiłem, zawsze trzeba z tym wszystkim poeksperymentować. Tutorial jedynie Wam mówi, co i jak, daje Wam takie podstawy, resztę musicie zrobić sami. Dobrze, dodajemy nowego adjustment layera i to tutaj wpisujemy Wyszukujemy efekt Fast Blur. Jak się już zapewne domyślacie, to jest dokładnie to samo, co było w moim poprzednim tutorialu dotyczącym rozmycia na granicach, na krańcach obrazu. Rozciągamy maskę i tak dalej. Jeśli ktoś nie wie, o co tutaj chodzi, zapraszam do obejrzenia mojego poprzedniego tutorialu. Nie mam w tym momencie czasu na wyjaśnianie tego wszystkiego od początku. Tam w tym tutorialu mogę Wam teraz adnotację dać, wszystko znajdziecie. No dobrze, w takim razie tutaj poustawiałem feather i te inne rzeczy. No i jest bardzo ładne rozmycie na końcach ekranu, to daje taki bardzo filmowy efekt. Zawsze warto z tymi ustawieniami trochę poeksperymentować, ale w zasadzie to już jest wszystko, co ja chciałem. No dobrze, w takim razie jak już to mamy, warto na koniec dodać tak zwany efekt vignette. Dodajemy nowy solid koloru czarnego, ustawiamy go także pod paskami. Musimy wyłączyć jego widoczność. A momencik, coś tutaj źle robię. Ok, dobra. Jeszcze chwileczkę. Ok, przepraszam Was bardzo za to. Zdarza się. No dobrze, w takim razie wyłączamy widoczność tego czarnego solidu. To jest efekt vignette, on spowoduje, że będziemy mieli takie przyciemnienie na rogach ekranu i to działa analogicznie jak w przypadku rozmycia, tylko że tutaj dysponujemy kolorem czarnym. Zaznaczamy inverted, włączamy widoczność maski i teraz bawimy się tym tak samo, jak to i było w przypadku rozmycia na granicach obrazu, na rogach obrazu. I w zasadzie to jest tyle. Warto jeszcze poeksperymentować z widocznością tego efektu. Tym małym przyciskiem, tak jak już mówiłem, ten widok kształtu maski wyłączam. I w zasadzie to już jest wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Otrzymaliśmy taki dosyć ładny obrazek. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się spodobał. Jeśli się Wam spodobał, to oczywiście wiecie, co robić. I w zasadzie to jest wszystko. Tak jak mówiłem, warto z tym jeszcze poeksperymentować. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.